Później tylko zrzucamy to z siebie i jesteśmy sushi, sushi, suchy, suszy. Jakoś tak. <laughs> Dzień dobry, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej przygodzie. Poznajecie to jezioro? Całkiem niedawno tutaj byliśmy na okoniach i jak pamiętacie, podczas tamtej wyprawy obiecałem sobie, że ja tu po nie jeszcze wrócę, tyle że w woderach, tak żebym mógł się dostać w miejsca, których nie mogłem obłowić ostatnio, no bo tych woderów nie miałem. Także jestem. Dzisiaj odcinek Łowię ryby brodząc. Here we go. Zaczynamy. Jak dawno tego nie robiłem. Ho, ho, ho. Cyk. Do góry i lecimy. Zobaczcie, jaki jestem modniś. A? Trzewiki z Kostaryki. Kurde, już dawno się w wodery nie odpicowałem. Czuję się trochę jak kosmita. <laughs> Ale czego to się nie robi, żeby dobrać się do tych rybek. Moim celem będzie to miejsce. <clears throat> Pamiętacie, ostatnio tu łowiłem, musiałem stać tutaj, a teraz dzisiaj, dzięki temu, że mam woderki, to sobie wyjdę tam kawałek dalej. Sięgnę dalej i będę mógł łowić wzdłuż trawy, ale idziemy na razie jeszcze tam. Tutaj jest też taka miejscówka, o której wam ostatnio opowiadałem. Konkretnie, a jeszcze nie widać, zaraz, zaraz tam dojdziemy. Jak się okaże, że jest jakieś niesłychane Eldorado i te okonie biorą po prostu przeokrutnie, no to zajmiemy się tylko tym, a jeżeli będzie tak troszeczkę czasu też na pogadankę, to pogadamy sobie też, co dają takie wodery i w jakich okolicznościach warto ich używać. Aha, no a oczywiście dzisiaj, skoro już mowa o okoniach, ponownie delikatny spinning, małe przynęty i dziubiemy wakacyjne okonie. Tamto drzewo jest moim celem. Ostatnio tam się dostać nie mogłem. Dzisiaj dzięki temu, że mogę wejść do wody, mam nadzieję, że się tam dostanę. Jak również to miejsce, które przed chwilą wam pokazywałem. Tam też będę chciał się na tej miejscówce mocno skupić, ponieważ ostatnio jakieś okonie tam brały na bardzo dalekim dystansie. Dzięki temu, że wejdę sobie do wody, będę mógł sięgnąć jeszcze dalej, a ponadto, tak jak mówiłem, będę mógł obłowić sobie wzdłuż tutaj te trawy. Także wchodzimy. Oh yeah! Bardzo długo, słuchajcie, tych woderów nie miałem na sobie i bardzo nie chciałbym teraz powiedzieć, że czuję, że mam mokro, ale chyba nie. Chyba jest wszystko w porządku. O, tu daleko tego wyjścia nie ma, ale tu pójdziemy sobie trawką. Zanim oczywiście tam pójdę i będę płoszył to wszystko, to najpierw sobie trochę tutaj wyjdę i spróbujemy wzdłuż tej trawki, nie? Może coś tutaj się wydarzy. Ja już nie pamiętam, jak tu było daleko do wejścia. Straszny wiatr dzisiaj, słuchajcie. Jak tylko rzuciłem gumę, niesłychana ilość drobnicy przy tej trawie. Pewnie to na GoProku nie będzie widać, ale to, co <laughs> tam się rozbryzło, to po prostu masakra jakaś.
Pierwszy połów już jest. Czyli to jest to, co tutaj widzę. Ten obszar będzie dosyć mocno porośnięty, więc nie wiem, czy z klasycznego opadu damy radę połowić, czy trzeba będzie po prostu przy powierzchni tą gumę prowadzić. Spróbujemy trochę bardziej na wodę. Siedzi. O! Nie będzie bydle, ale chyba najgłupszy też nie będzie. O, taki. Ale blisko wziął, słuchajcie. O, taki fajny już. O, no, żeby tylko takie brały. Znaczy, żeby większe brały, to wiadomo, nie? Ale zażar, chłopie. Okonku. Siedzi. Ale dziwnie wziął. Mały. Dzień dobry. No płyń, płyń, maluchu. Przyprowadź te większe, please. Wiecie co, generalnie dzisiaj chyba będzie ciężko. Ja tu chwilę już stoję, jak widzieliście, dwie rybki, ale stoję tu już trochę dłużej. One tu są na 100%, bo mam brania, tylko te brania to są takie po prostu bardzo takie delikatne, tylko pyk, pyk. Nic nie jest do zacięcia, więc one, kurde, <clears throat> są, coś tam czasem spróbują, ale widzę, że nie są zbyt chętne do współpracy, także zaraz wyjdę na brzeg, wezmę z pudełka jakieś inne kolory przynęt, może troszeczkę kolorem. Czasami tak jest, że jak one mają ochotę, ale tak nie bardzo, to po prostu trzeba nad kolorem popracować. Nad gramaturą też już pracowałem. Zaraz wam powiem, jakie wnioski. Przynęta uzbrojona w czeburoszkę 2,5 grama. Co jakiś czas jest jakieś puknięcie, taki dosłownie delikatny strzał, to w ogóle nie jest do zacięcia. Czasami ta guma jest ściągnięta, czasami nie, więc tam widać, że one tylko podskubują i robią to bardzo delikatnie. Jak zszedłem trochę lżej, założyłem 2, później 1,5 grama, to w ogóle się skończyły nawet te puki i teraz z powrotem wszedłem na 2,5, znowu były puki, no i jakiś mały okonek, więc moim pomysłem jest na razie, już widać, że to już dzisiaj nie będzie zbyt łatwo, chyba że przejdą trochę te chmury, a widzę, że się rozjaśnia i może jak słonko wyjdzie. O, one tutaj są, ale tak coś nie do końca, więc tutaj już widzę, że trzeba będzie dzisiaj pokombinować, więc dobiorę sobie jeszcze jakieś kolory, żeby ewentualnie spróbować coś z kolorem i wezmę sobie czeburaszkę jeszcze 3 grama, 3 gramową. Może jeszcze jak jeszcze ciężej zejdziemy, to wtedy się zacznie. No czasami tak jest, że ryba potrzebuje szybszego opadu, czasami trzeba schodzić z tą gramaturą do lżejszych, bo ona potrzebuje wolniejszego opadu. No różnie to jest. Trzeba kombinować. A za chwilę idziemy na to drzewo, bo tutaj utknąłem i <laughs> coś do tego drzewa dojść nie mogę. Dobra, weźmiemy sobie... Wziąłem sobie jedno tylko pudło. Okej, biorę tak, żółte. Gdzieś tu sobie je odłożę. Te to chyba nie, to będzie za duże teraz. A też mi się wydaje, że będzie za duże, bo widzę, że tutaj bardzo dużo dosłownie takich pypci pływa. I pewnie to okonie na tych pypciach żerują. Takie młódki na rybek taki zupełnie mikruśny. Weźmiemy sobie takie białe perełki. Wezmę sobie też coś mniejszego rozmiaru. Taki kolorek, ja nie wiem jak to się tam nazywa, ale to też bywało skuteczne. Na ten próbowałem, na ten są puki. No nie wziąłem z samochodu drugiego pudełka, nie chce mi się cofać. Jeszcze na to spróbujemy. Czy na raczka jakiegoś też możemy, co? Zobaczymy. No trzeba kombinować, nie? Dobra, i teraz weźmiemy sobie jeszcze czeburaszkę 3 gramy. Od razu weźmiemy sobie haczyk, które tu były te malutkie, nie? I sobie ją tutaj uzbroimy i zaraz będziemy sobie wszystko montować już podczas łowienia. Są ciekawe, kurde, alpejskie kombinacje. Dobra, najpierw te 2,5 grama spróbujemy z kolorkiem, później zejdziemy sobie do tych trzech. No dobra, i na razie to zostawiam tak. Idziemy kombinować. Może obrotóweczkę jeszcze bym wziął jedną, co? Wezmę jeszcze tą obrotóweczkę małą. Może być, że na obrotóweczkę, dobra. Teraz to kultura, kultura pracy. Bezpieczeństwo i higiena. Dobra, wyszło słonko, więc jeden rzut na to, co już łowiłem. Zobaczymy, czy to słonko coś zmienia. No, tak jeszcze za mocno nie wyszło, ale sprawdźmy to. No tam widzę, jakieś chłopaczki sypią czymś, nęcą. O, znowu było, kurde, puknięcie jakieś. O, zobaczcie. Guma ściągnięta. Dobra, to zmieniamy kolor, zobaczymy, czy to coś da w ogóle. Jak nie, to zaraz będziemy z gramaturą kombinować. To co, najpierw dajmy żółty, co? Ja nie jestem jakimś fanem żółtego. Dobry kolor, ale jakimś tam na szczupaka to tak. Na okonia jakoś mi się wydaje, że są lepsze kolory, ale to czasami właśnie jak jest taki dzień, to się nie ma co sugerować, bo to nie nam się ma podobać przecież, nie? O, dobra, zobaczmy, czy będzie reakcja. Czy będzie reakcja. Nie chcą. Aha, to kurde, całe zdjąłem, nie całe. To ma zostać, chłopaku, a to mamy zdjąć, o. No to lecimy z białym.
Tararata. Tędy może, tędy, bo tam nie wiem, czy się nie skąpię. O, elegancja Francja. I zaraz się powinniśmy tutaj dostać. Widziałem, tu kurde suchą stopą nie przeszedł. Trzeba patrzeć, dobrze, że woda przezroczysta, muszę patrzeć, żeby kurde nie było, że się zaraz wpierdzielę, bo będzie skarpa. Teraz zobaczymy, czy nie będę urywał. Teraz podejdę bliżej, ale najpierw sobie zrobię kilka rzutów naokoło tego drzewa. Coś już mi puknęło. Jest. Pierwszy rzut. Nieduży okoń. Nawet rzekłbym, że mały okoń. O. Ale jest. Dobry znak. To jedziemy dalej. Żebym kurde w to drzewo nie wjechał. Nie podchodzę po prostu od razu. Powolutku, powolutku. Będę się do niego zbliżał. I sobie przy nim stanę i obłowię wzdłuż. Siedzi. Znowu nieduży. Ale tak skubał, skubał, skubał. Skubany. Malutki. No ale jest, nie? Dobra, kawałek się przemieścimy. Trochę bliżej. Nie, jedną przynętę już urwałem. Tutaj jest taka gałąź jedna zatopiona, już ją wyczułem. Niestety przy takich drzewach to są utrudnione trochę zadania, bo jakimś tam też rozwiązaniem jest, zawsze można podejść do tego drzewa i mniej więcej zobaczyć, gdzie się rozchodzą te pnie. Czasami to widać, no tu jest czysta woda, więc może... O kurde, tu już się zaczyna grubo. O tutaj już kurde będzie problem z przejściem. Nie. Jakoś damy radę. Ale tu nie widzę kurde, żeby coś tu było takiego. To ja nie wiem o co jest. No coś pod wodą musi być. Nie widziałem po prostu. Dobra, spróbujemy w tamten fyrtelek. Tu jak weźmie kolos, to tak mi pójdzie w lewo, to nie będę miał co zrobić. <laughs> Bardzo. Dobra, spróbujemy z tej strony. Oj, żebym tylko nie urwał. No właśnie. No właśnie.
Nieznane drzewo, nieznane zaczepy. A, poszło. Idę wiązać. Już mi się nie podoba to drzewo. Z 10 rzutów, 2 urwane. Ale wygląda fajnie, nie? Żeby tak można było tutaj pod nie rzucić. Tylko nie wiem, co tam jest. Dobra. Zrobimy tak, zawiążę. Zrobię tu parę rzutów, pójdziemy jeszcze w jedno miejsce tam. Tam jest taka jedna miejscówka, gdzie zwykle jakiś fajniejszy okoń potrafił stać. I wrócimy wtedy tutaj na wieczór jeszcze. Będziemy rzeźbić, nie? Oczywiście wiadomo, że wędkarz się nie poddaje do samego końca. Walczymy, walczymy, słuchajcie. Siedzi. Znowu mały. O to dziadygi wstrętne. Większe mi tu brać. Jeszcze chcę w zielsko iść. Stręciuch jeden. O. Glutosław. Siedzi. O, ten chyba lepszy. Nie. Też mały. Dobry. O kurde, w licho poszedł. O, troszkę lepszy. Troszkę lepszy. Oddaj gumę. Mam nadzieję, że tu zejdę. Opa. O Jezu. Czy ja tam wejdę? Właśnie tu, moi drodzy. I teraz będę miał je na sięgnięcie kijem. I od razu tu przy drzewku sobie obłowimy. Tak, tak. Cyk. Okej, widzowie. Ostatnia prosta. Już za chwilkę będzie zachód słońca, więc przyszliśmy tutaj, gdzie ostatnio. Wejdę do wody i już tutaj zostanę. No nie na zawsze oczywiście, do końca dzisiejszego dnia, do końca łowienia i będziemy próbowali coś tu złowić. Generalnie dzień nie jest za szczególny. Tyle, że Pobrodziłem sobie. Jak widać woderki, fajna sprawa. Przypomniały się dawne czasy. Kiedyś w zasadzie cały czas chodziłem w woderach, a nóż. Nigdy nie było wiadomo, co może się wydarzyć i gdzie mogą się przydać. I faktycznie, jak już je dzisiaj zabrałem, to będę je woził cały czas w samochodzie. To jest chyba dobra opcja, żeby te wodery zawsze mieć w samochodzie i zawsze móc je użyć. Tym bardziej, że nie do samego brodzenia możemy je użyć, bo no na przykład jak jest jakiś deszczyk letni, zmoczy nam trawę. Teraz wiadomo, że ta roślinność jest dosyć bujna, to zamiast chodzić po tym cali mokrzy, przemoczeni, też sobie można takie woderki wciągnąć i po trawie śmigać. Później tylko zrzucamy to z siebie i jesteśmy susi, sushi, suchy, suszy. Jakoś tak. <laughs> Siedzi. Spadł, kurde. Nie, jest. Tylko że jakiś niemrawy był przez chwilę. No taki tam. O, teraz spadł. No dobra, ale był. Na wpół do zaliczony. Siedzi. O, na dwa razy brał. Kurde, coś mi się tu hamulec poluzował. Ale mały. <clears throat> Dzisiaj jest dzień małych okoni. Zażarłeś głęboko, jakbyś był głodny. Gumę mi znowu wziął. I te dwie niewielkie rybki zakończyły dzisiejszy dzień. Było fajnie, wodery sprawdzone, pobrodzone. No z rybami niestety trochę gorzej. Powstaje pytanie, po co w ogóle powstał ten film? No bo takie jest wędkarstwo. Można oczywiście nagrywać i wrzucać tylko wtedy, kiedy się łowi, kiedy są fajne dni, kiedy ryby biorą. Pytanie tylko, czy to odzwierciedla, czym faktycznie wędkarstwo jest. W mojej opowieści są również te gorsze dni. Próby, kombinowanie, porażki, sukcesy. A jeszcze do tego wszystkiego ja się z nikim na ryby nie ścigam. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.